Witam Państwa serdecznie. Dzisiejsze Sady i Polemiki w zupełnie innym miejscu. Od razu głos przekażę koledze, bo spotkaliśmy się u Szymona Kamińskiego. Szymon, poruszymy dzisiaj tematy związane w sumie z wapniem, a jak wapń to auksyny. Tematy, które nas łączą.
Tak, tematy, które nas łączą. Spotykamy się w moim gospodarstwie. Zaprosiłem Zbyszka, żeby mi trochę pomógł w naszej uprawie truskawek, ale widzę, że będziemy dzisiaj rozmawiać o wielu innych tematach. Zbyszku, wapń, auksyny i ciekawostka, którą chciałem Ci powiedzieć. 15 razy więcej wapnia w truskawkach niż w jabłkach. Co Ty na to?
Truskawka potrzebuje wapnia kilkakrotnie więcej niż sad jabłoniowy.
Zwłaszcza w przypadku, kiedy ona tak naprawdę dojrzewa teraz. Teraz ma najwięcej stresów, szczególnie gorąco. Możemy mieć też stresy związane z suszą, możemy mieć za dużą ilością wody, więc
No, to są zupełnie inne rośliny. Drzewo ma głęboki system korzeniowy i jest wyższe, więc dalej od gleby.
tak.
Może korzystać z wody, ze składników pokarmowych głębiej, nie jest przybliżone tak do gleby, więc nie nagrzewa się tak od samej gleby. Truskawka ma płyciutki system korzeniowy, jest przy samej glebie, więc jest dużo bardziej wrażona na brak wody, na nadmiar słońca, na zbyt wysoką temperaturę.
Więc jest narażona.
Bardziej narażona na stres.
Oczywiście. I co ciekawe, wapń, który jest w roślinach, to jest pierwszą substancją, która wpływa na ograniczenie stresów termicznych czy też z brakiem wody. To jest pierwszy pierwiastek, który bierze udział we wszystkich procesach, które związane z redukcją stresu.
No, jako doradcy podkreślamy, że jeśli jest sytuacja stresowa i zastanawiamy się, czy w ogóle pryskać, dokarmiać czymś, czy nie dokarmiać, to w czasie upałów jedyne sensowne dokarmianie to są aminokwasy i wapń. W sumie wapń skompleksowany aminokwasami, najłatwiej.
No to właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że to jest coś, co jest pierwszego, czym nabudowujemy bez wielkiego ubytku energetycznego rośliny, którą doprowadzimy i żeby ona miała tą pierwszą tarczę.
Ale co teraz zrobić, żeby tego wapnia rośliny pobrały jak najwięcej, jak najszybciej?
Mówimy o truskawce? Czy mówimy o jabłoniu?
Może zacznijmy o jabłku.
No, w jabłku tak naprawdę mamy podstawowe, to jest nawożenie doglebowe, to, czyli tak, przez glebę.
Czyli pobieranie wapnia przez glebę. Żadne dokarmianie dolistne nie załatwi nam
Tak, mówimy, jeżeli mówimy o dokarmianiu, musimy pamiętać, że to jest tylko dokarmianie.
tej ilości wapnia. Dokarmianie, a nie nawożenie.
To jest tak zwana truskawka na torcie, tak? <laughs> Druga sprawa jest taka, że potem mamy kilkanaście produktów różnych na rynku, które wpływają na to, że to pobieranie wapnia jest większe. I jednym z nielicznych produktów, które wykorzystuje bardzo fajnie zjawisko pompy auksynowo-wapniowej, są właśnie produkty, które w swoim składzie albo zawierają auksyny, albo prekursory do tworzenia tych auksyn w roślinach.
Bo tam, gdzie są auksyny, tam jest transportowany wapń. Tak jakby te auksyny ssały do siebie, przyciągały.
Tak.
Dlatego na początku, kiedy najintensywniejsze podziały komórkowe są w zawiązkach i tam, bo auksyny są produkowane tam, gdzie są podziały komórkowe, i tam jest duża produkcja auksyn, to ten wapń ciągnięty od korzeni idzie w górę, trafia właśnie do owoców.
Tak. Czyli tam, gdzie są najczęstsze podziały komórkowe, a przez pierwsze 4 tygodnie w przypadku jabłek są najczęstsze właśnie w jabłkach.
Tam, gdzie są te podziały komórkowe. W zawiązku.
To przez pierwsze 4 tygodnie po kwitnieniu tworzą się wszystkie komórki, które potem tylko się uwadniają i rosną.
Tak, tak jest. I później możemy dostarczać wapń tylko przez dokarmianie, nawet nie mówimy dolistne, tylko pozakorzeniowe, bo liczy się ten wapń, który trafi na zawiązek, na owoc.
Na owoc. Bezpośrednio na owoc.
Bo nie ma możliwości, żeby on się z liścia wycofał i przeniósł się w drugą stronę. No, więc gospodarka auksynami możemy tutaj troszeczkę kombinować. Ja zalecam Algaren Twin, który zawiera bardzo dużą dawkę auksyn przy stosunkowo małej ilości cytokinin i to powoduje, że wzmacnia kwiat centralny, królewski, który i tak zazwyczaj jest najsilniejszy, wzmacnia wiązki przewodzące, co powoduje, że ten najsilniejszy kwiat jest jeszcze silniejszy, łatwiej się pozbywa konkurencji. Te konkurencyjne zawiązki z okółka szybciej spadają, nie czekając na opad czerwcowy. No i ten centralny zawiązek po prostu wygrywa, coraz więcej przyciąga
Czyli chcesz powiedzieć, że algarenem możemy regulować ilość plonu?
ilość plonu, ale też i siłę przyciągania tego wapnia do zawiązków. Możemy sprowokować, wypromować ten kwiat centralny, a on, wiemy z doświadczeń naukowych, że z natury od razu ma 20-30% więcej wapnia w sobie.
20%, tak. Dokładnie tak. Przez to, że jest pierwszy i przez to, że pobiera najwięcej. Trzeba to przyznać.
Tak jest, jest najsilniejszy, silniejszy może więcej, ma większe możliwości.
Tak.
Ale to działanie Algarenu kończy się w momencie, kiedy kończy się kwitnienie, kiedy zaczynają ustawać już podziały komórkowe i wtedy ty wchodzisz ze swoim produktem.
Dokładnie trochę wchodzę wcześniej, bo wchodzę w pełnię kwitnienia i wtedy zalecamy pierwszy zabieg, czyli tam, gdzie mamy tych kwiatów najwięcej otwartych.
Wcześniej.
Mówimy o jabłkach, bo jeśli chodzi o truskawkę, no to stosujemy przez cały okres trwania kwitnienia.
Tak.
I co ciekawe, truskawka też jest w stanie pobierać wapń z gleby do czasu zbiorów.
Tak.
Więc jeżeli my rotujemy produkty wapniowe, bo nie mówię tylko biokal od samego początku do końca i podejrzewam, że ty też nigdy nie powiesz tylko Algaren Twin,
W sumie biokal nie jest w sumie takim aż, nie możemy go nazwać nawozem wapniowym przecież.
no, ma 8% wapnia w sobie, ma troszkę cynku, więc wiemy, że też cynk będzie wpływał na to, że i shelf life owocu będzie wyższy i kilka rzeczy będzie wpływało na tą typowo jakościową rzecz.
Jest to zawartość, no.
Ale co chciałem wrócić, na pewno nie jest to produkt, który stosujemy od samego początku do końca, tylko on. Musimy rotować z innymi produktami. No bo to trzeba przyznać. No, jest kilka produktów na rynku, które wpływają na to, że wapń jest wykorzystywany i wapń, albo działają troszkę tak jak poliaminy, działają troszkę zamiast wapnia, tymczasowo.
Mhm.
No ale mimo wszystko musimy ten wapń doprowadzić. To jest najważniejszy pierwiastek.
Poliaminy, które również są w składzie Algarenu Twin i Expando też, tak.
I Expando chyba, tak?
No dobrze, ale teraz tak, mówisz o biokalu, to jest preparat stosowany dolistnie. Później stosujemy różne rozwiązania stopniowo, tak?
Inne preparaty. Więc musimy przyjąć taką zasadę.
Mówimy dolistnie, chociaż mówimy tak naprawdę, powtarzam, nie dolistnie, tylko powinniśmy powiedzieć pozakorzeniowo.
Powiedz mi, czy ta rąba wygląda dobrze.
No, myślę, że tak, świeci się, błyszczy się, kształt ma dobry.
Moją zasadą jest to, że stosujemy Algaren wcześnie.
O, ta mogłaby być bardziej dojrzała. <laughs>
<laughs> Pamiętaj, że jeszcze troszkę czasu minie, zanim to trafi do naszego konsumenta. Czyli początek sezonu Algaren. Potem robimy kwitnienie, stosujemy i Algaren, i Biokal.
Tak. Tak.
Potem stosujemy, jakby odpuszczamy już te dwa produkty w przypadku jabłoni, jeżeli chodzi o truskawkę, stosujemy wymiennie, ale również z innymi produktami wapniowymi.
Tak. Oczywiście.
Co możemy jeszcze więcej zrobić?
W późniejszym czasie, jeśli chodzi o dostarczanie wapnia do korzenia w przypadku jabłoni, no to już nie będzie to miało wielkiego wpływu na owoce, ale w przypadku truskawek, no to ogromny wpływ.
Będzie miało to ogromny wpływ.
W przypadku truskawek, jeśli dziś wprowadzamy poprzez fertygację wapń do gleby w zasięg systemu korzeniowego, to spodziewamy się, że za dzień, najpóźniej za dwa, bardzo wzrośnie zawartość wapnia w owocach.
Tak.
Doświadczenia, które robiłem z fizjokalem, wskazały, że fizjokal podany w niedzielę wieczorem, jeśli owoce były truskawki zrywane we wtorek rano, to już było 50% więcej wapnia w owocach. Te owoce były twarde, sztywne i błyszczące.
Czyli tak, możemy sobie też zrobić kilka...
A jak położyłem łubianki koło siebie na podłodze w garnku bez żadnej chłodni, to po kilku dniach To tam, gdzie był stosowany fizjokal, owoce były praktycznie zdrowe. Znalazłem jedną, która miała szarą pleśń, a na tak zwanej konkurencji, czyli na kontroli, to już było bodajże 5 gniazd takich z szarą pleśnią.
Szarej pleśni.
Czyli to trwałość też przedłużyło i naturalną odporność owoców.
Oczywiście. Musimy też pamiętać, że możemy też sobie trochę zrobić krzywdy, jeśli chodzi o wapń. Za duża dawka azotu będzie problem potem z utrzymaniem tego wapnia.
Tak.
Za bardzo nam się rozcieńczy owoc i ten wapń nie utrzyma tego w ryzach. Musimy pamiętać, że wapń buduje ściany komórkowe, bor trzyma je w ryzach. To są dwa pierwiastki, które musimy dostarczać do tego, żeby było dobrze. Jeszcze z mojej firmy,
Fajny mamy tutaj produkt, fajny kalboron, tak? I to jest wapń i bor.
tak, i to jest jeden z moich ulubionych produktów.
Moim zdaniem jest, no jest troszkę droższy, ale jest moim zdaniem lepszy niż mrówczan wapnia.
Jest bardziej efektywny, to muszę przyznać. I z mojej firmy jeszcze mogę polecić X-Stres, który działa tylko i wyłącznie hormonalnie na to, żeby roślina, będąc w stresie, nie przeżywała go. On blokuje wydobywanie się wapnia ze ścian komórkowych, a to się dzieje tylko dlatego, jak jest stres, bo wtedy roślina chce zagospodarować te tematy wapniem, gdzie czuje się zestresowana. I my blokujemy to.
A w trakcie zbiorów truskawka prawie cały czas jest w stresie.
Cały czas jest w stresie. Więc, moi drodzy, poruszyliśmy dzisiaj bardzo dużo kwestii.
Nie wiem, ile nam czasu zeszło, ale
Jak należy, pewnie dużo, bo nam się dobrze rozmawia, więc pewnie dużo. Musimy pamiętać, że przyjmijmy sobie ulubione programy wapniowe, które mamy i wykorzystujmy wszystkie biostymulatory, które możemy wykorzystać, a ich świadomość o nich się coraz bardziej zwiększa, które wpływają na poprawę jakości.
tak.
Bo tylko jakość, którą my wyprodukujemy, przynosi nam odpowiednie korzyści finansowe, prawda?
No, to po to to robimy. Kończymy temat.
Częstuj się.
Przechodzimy do częstowania się.
Także
Słuchaj, masz wspaniały stolik. Coś genialnego.
jak Ci się podoba moje biuro, co?
No, super, już ci zazdroszczę.
Myślę, że będziesz częstym gościem teraz.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
Dziękujemy Państwu, zapraszamy. Będziemy jeszcze nieraz pewnie dyskutowali, bo chcemy poruszać takie tematy, no, można powiedzieć przyziemne, związane bezpośrednio z praktyką, z truskawką, z truskawką.
Z truskawką, <laughs> przyziemne z truskawką. Dobrze. Wszystkiego dobrego.